Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi wraz z krótkim komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, wzywam was do tego, abyście zjednoczeni z moim dzieciątkiem Jezus szli dalej ku nawróceniu. Trzeba wam pilnie zrozumieć, że nawrócenie jest ciągłe, dzieje się w każdej chwili. To niesienie w sobie mego Syna, w życiu komunii z Nim. To przyjmowanie Go w Eucharystii, w spełnianiu przykazań i życiu nimi oraz sakramentami. Ludu mego Syna, nawrócenie jest ciągłe. Człowiek musi rozpoznać, że żyje w procesie nawrócenia. Każdy krok człowieka, który idzie ku nawróceniu, to krok naprzód ku życiu według kazania na górze. Niepokoje w sercach mych dzieci są nieustanne. Z tego powodu zdecydowanie się na życie w moim Synu daje wam pokój, daje wam nadzieję i przymnaża wam wiarę. Ponieważ mój Syn jest miłością i przyjmuje tego, kto zdecyduje się iść Jego śladami. Dzieci, jeśli żyjecie w grzechu, żałujcie i zmieńcie się. Wzywajcie mnie, wiedząc, że sami tego nie zdołacie uczynić. Nie porzucam was. Jestem waszą matką, by trzymać was przy moim boku i poprawiać was, gdy nie idziecie właściwą ścieżką. Umiłowane ludu mego Syna, bądźcie posłuszni wezwaniu do pokory, do miłości braterskiej, do wiary. Wiary, która rośnie karmiona pokarmem eucharystycznym. Wiary, która rośnie dzięki modlitwie zrodzonej z serca skupionego, bez rozproszeń. Dzięki modlitwie zrodzonej z serca czystego i w pokoju. Trwajcie w duchowej gotowości, ponieważ zło zastawia sidła na lud mego Syna.
Wzywam was do zjednoczenia się jako lud mego Syna i do tego, aby na Jego podobieństwo dawać potrzebującym. Proszę was o akt miłości miłosiernej wobec bliźniego na dzień 29 grudnia. Wzywam was, jako lud mego Syna, do zjednoczenia się w akcie miłości braterskiej względem bliźniego i by wspomóc tego, kto tego potrzebuje, na dzień 30 grudnia. Wzywam was do zjednoczenia się jako lud mego Syna i by sprawić radość dziecku na dzień 31 grudnia. W ten sposób rozpoczniecie z sercem skupionym na dobrych uczynkach. Te czyny pokażą złu, że lud mego Syna nie śpi. Tego 1 stycznia wzywam was do bycia jedno z bratem, do kochania bliźniego, do okazywania wdzięczności za uczynki braci względem was. Wzywam was do bycia w prawdzie, stając się lepszymi w tym, co duchowe. Poprawcie się w stawaniu się lepszymi dziećmi mego Syna, a ściągniecie na siebie błogosławieństwa ludu mego Syna. Patrzę na tych, którzy nie chcą, dosłownie odmawiają się zmienić. Te dzieci moje nie patrzą na samych siebie w prawdzie, a w tym momencie jest to bardzo niebezpieczne z powodu zasadzek demona. Wzywam was do tego, abyście w swoich modlitwach porannych prosili Przenajświętszą Trójcę, żeby rozpoznano mego umiłowanego anioła pokoju. Wzywam was do modlitwy za Kościół mego Syna. Ta modlitwa jest pilna. Dzieci mego niepokalanego serca, proszę was usilnie o modlitwę o pokój na świecie. Wzywam każdego z was, którzy tworzycie lud mego Syna, o osobistą modlitwę, aby każdy z was błagał o rozeznanie, zanim byście poszli tam, dokąd was wszystkich zwołają. Wy zostaliście opieczętowani krwią mego Syna i nie potrzebujecie innej pieczęci. Nie wszystko to, co wydaje się dobre, rzeczywiście jest takie dla człowieka. Ludu mego Syna, Kocham was, ochraniam i błogosławię. Módlcie się za waszych braci, którzy są zaślepieni przez to, co światowe. Módlcie się w pokoju. Zbawienie możecie osiągnąć w każdej chwili, aż po ostatni oddech życia. Miejcie wiarę. Potrzebny jest lud z wiarą. Nie straćcie wiary. Każda gwiazda mego płaszcza pomnaża się w nieskończoność, by oświetlić drogę każdego z moich dzieci. Przyjmijcie moje szczególne błogosławieństwo. Moje niepokalane serce zatriumfuje. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, otrzymaliśmy wezwanie do nawrócenia. Nasza Najświętsza Matka wskazuje nam na powagę i pilność tego wezwania. Bracia, nasza Matka prosi nas szczególnie o uczynki miłosierdzia i o spełnianie błogosławieństw jako środek do tego, żebyśmy się nauczyli, że nie wszystko to gesty materialne, ale doprowadza nas to do uświadomienia sobie wartości uczynków spełnionych z miłością, ze skruchą, z miłością braterską. Jako że tych dóbr duchowych będziemy potrzebować w późniejszych chwilach. Bracia, trwajmy z zapalonymi świecami. To, co niebo nam zapowiedziało, spełnia się. Prawdziwy kres i cel rzeczywistości, jaką przeżywamy, wychodzi na jaw. Rozeznawajmy. Amen. 27 grudnia 2021.